Witam Was wszystkich i zapraszam do lekcji 30, w której wirtualnie zwiedzimy Paryż oraz poznamy nazwy zabytków Paryża, a także poznamy, co to jest verlan. Słowniczek. La rive, brzeg. Compter, liczyć. Wydawałoby się, że komputer będzie tak samo jak w języku angielskim, ale jak się pewnie domyślamy, Francuzi unikają słów pochodzących z języka angielskiego, dlatego mają swoje własne. L'ordinateur. Nam wydawałoby się, że to jest ordynator, ale to właśnie jest komputer rodzaju męskiego. Tak samo z Walkmanem. Walkman, czyli dosłownie chodzący człowiek, spacerujący, i Francuzi mają właśnie po swojemu le baladeur, czyli też taki spacerowicz, można powiedzieć. Tak samo zamiast mobile mają le portable, czyli przynośny. I to się odnosi zarówno do komórki, jak i do laptopa. Bardziej pewnie jednak do komórki. La densité moyenne, gęstość zaludnienia. Diviser, dzielić. Le quartier, dzielnica. Z tym, że quartier to jest jakby część arrondissementu. Arrondissement jest czymś większym, a i dzieli się, przynajmniej gdy chodzi o Paryż, na cztery właśnie takie quartiery, czyli dzielnice. Le monument, zabytek. I na przykład L'Arc de Triomphe to jest łuk triumfalny. Drugim takim znanym łukiem triumfalnym jest L'Arc de Triomphe du Carrousel, czyli łuk du Carrousel. Potem na zdjęciu pokażę, co to jest właśnie za zabytek. La Pyramide du Louvre, piramida przed Louvrem. La Colonne Vendôme, kolumna, która znajduje się na placu Vendôme. La Conciergerie, tego nie tłumaczę, ale to jest takie słynne więzienie, w którym była na przykład więziona Maria Antonina oraz Ludwik XVI. Le Centre Pompidou, albo też inna nazwa Centre Beaubourg, to jest centrum Pompidou. Juif, juif albo un juif, une juif. Żydowski, żydowska jako przymiotniki, a jako rzeczowniki będzie Żyd, Żydówka.
La Tour Saint-Jacques, wieża Świętego Jakuba. Pamiętajmy, że Jacques nie jest Jackiem, tak by się nam mogło wydawać, ale właśnie Jakubem. Z kolei gdy chodzi o piosenkę Frère Jacques, tłumaczymy ją w języku polskim jako Panie Janie, chociaż powinno być właśnie Panie Jakubie, a dosłownie bracie Jakubie. L'Hôtel de Ville to nie chodzi o hotel miejski, ale to jest ratusz miejski. La Seine to jest Sekwana. Le long de la Seine, wzdłuż Sekwany. Latin, latin, łaciński, łacińska. Romain, romaine, rzymski, rzymska. L'université, rodzaj żeński, uniwersytet. L'église Saint-Étienne-du-Mont to jest kościół świętego Szczepana. Jeszcze ma taki dodatek z góry. Samo słówko Etienne to jest Szczepan. I tutaj warto zwrócić uwagę na to, że u nas w języku polskim jest Szczepan i Szczepan właśnie tak, w języku francuskim jest jako Etienne, w innych językach często jest jako Stefan i to Stefan też trafiło do języka polskiego i też jest w języku francuskim jako Stéphane. La Mosquée to jest meczet. Le Jardin du Luxembourg, ogród luksemburski. Le Pont Neuf, dosłownie nowy most. Taką nazwę otrzymał ten most wtedy, kiedy powstał. I wtedy faktycznie był nowy, a tak naprawdę jest to najstarszy most w Paryżu. Le Pont des Arts, most sztuk. L'Hôtel des Invalides, hotel inwalidów. To będzie potem jeszcze na zdjęciu. Le Musée d'Orsay, słynne Muzeum Orsay. Kiedyś to był dworzec dla pociągów. L'École Militaire, szkoła wojskowa. L'Avenue des Champs-Élysées, aleja o nazwie Pola Elizejskie. L'église de la Madeleine, albo też w skrócie La Madeleine, to jest właśnie Kościół Świętej Magdaleny, albo właśnie skrót od Kościoła Świętej Magdaleny, samo La Madeleine. Place de l'Étoile, Plac Gwiazdy, bo samo słówko L'Étoile to jest właśnie gwiazda. To jest ten plac, na którym znajduje się Łuk Triumfalny i też nazywa się Place Charles de Gaulle. La Place de la Concorde, Plac Concorde. To jest ten taki największy chyba plac w Paryżu. Tam są zawsze Parady wojskowe przychodzą, tam właśnie jest też obelisk słynny. I na tym właśnie placu wcześniej, dokładnie w miejscu, gdzie jest obecnie obelisk, była ustawiona gilotyna. L'obélisque, rodzaj męski, to właśnie obelisk. Le pont Alexandre III, most cara Aleksandra III, L'Opéra Garnier, Opera Garniera, La Tour Montparnasse, wieża Montparnasse, L'Île aux Cygnes, dosłownie wyspa łabędzi. I właśnie na tej wyspie znajduje się La Statue de la Liberté, czyli Statua Wolności. Oczywiście nie jest to ta sama co w Nowym Jorku, tylko jej kopia i to o wiele mniejsza, ale jest właśnie w Paryżu. Le Bois de Boulogne, Lasek Buloński, La Place de Trocadero, Plac Trocadero. To jest taki słynny plac, z którego jest jeden z ładniejszych widoków na wieżę Eiffla. Le Stade Roland Garros, słynne teraz dla Polaków po wygranej Igi Świątek, czyli właśnie korty Rolanda Garrosa. L'Hippodrome d'Auteuil, hipodrom Auteuil, czyli tam się właśnie odbywają wyścigi konne. Jest też drugi, L'Hippodrome de Longchamp, hipodrom Longchamp, bliski tym osobom, które uczestniczyły w Światowych Dniach Młodzieży w Paryżu w 1997 roku, bo właśnie na tym właśnie hipodromie odbyło się czuwanie i msza na zakończenie właśnie Światowych Dni Młodzieży. Un immeuble haussmannien, budynek w stylu haussmannieńskim, czy też może nie tyle w stylu, co właśnie zaprojektowany przez Haussmanna. La Basilique de Sacré-Cœur, Bazylika Najświętszego Serca Pana Jezusa. Le Moulin Rouge, czyli Moulin Rouge, czyli dosłownie Czerwony Młyn. Place Pigalle, Place Pigalle, czyli Plac Pigalle. Le Cimetière du Père Lachaise, czyli cmentarz Père Lachaise. Un bateau, czyli łódź. I w Paryżu są dwie słynne takie sieci. Dochodzi o możliwość rejsowania po Sekwanie, to jest Bateau Parisien i Bateau Mouche. Le Funiculaire, kolejka górska. Jest właśnie taki odcinek kolejki górskiej, żeby się dostać na Sacré-Cœur, unikając setki schodów. Le Parigot, czyli paryski akcent. Paname, Panama, to jest potocznie Paryż. Być może taką piosenkę kojarzycie A Paris, a Paname i tam właśnie jest właśnie użyte właśnie to słówko Paname.
À l'envers, na odwrót. I stąd się właśnie wzięło, że na odwrót, biorąc sylaby, powstało słówko verlan. Po prostu się bierze sylaby, oddziela i wychodzi verlan. I właśnie le verlan to jest taki właśnie slang, taki sztucznie stworzony język. I na przykład ripa, czyli Paris, i to właśnie oznacza Paryż. Dawna nazwa Paryża to jest La Lutèce, czyli Lutecja. I inne nazwy Paryża to są La Ville Lumière, czyli miasto światła, La Ville aux cent villages, miasto o 100 miasteczkach oraz La Cité de l'Amour, miasto miłości. Jak wiemy też o to miano ubiega się Wenecja. Périphérique to jest peryferyjny, też jako taka jakby obwodnica Paryża. Le maire to jest mer, czyli burmistrz miasta. La mairie to jest merostwo, też właśnie jako urząd miasta. I wiemy, że jest słówko la mère, czyli matka. Tu jest już le mer i też jest la mer jako morze. Teraz trochę więcej słówek, gdy chodzi o verlan. Oczywiście nie będziemy się tego języka uczyć, tylko tak podaję wam to dla ciekawostki. Być może jak kiedyś będziecie mieli okazję rozmawiać z jakimś Francuzem młodym, to będziecie mogli z tego skorzystać. Nawet i żeby go zrozumieć, bo prawdopodobnie będzie używał czasami tego. Takim jednym z bardziej znanych to jest, zamiast mówić laisse tomber, czyli zostawić kogoś w spokoju, mówi się laisse béton. Béton, czyli jakby zostawić na betonie dosłownie. Też takim przy okazji widać nazwę bardziej jako pseudonim takiego artysty Stromi. Wzięło się to z tego, że Stromi od maestro. Un arabe powstaje beur, un beur, czyli Arab. Louche będzie chelou. Un moustique będzie un stikemu. Trochę może bez sensu, bo wychodzi nawet dłużej. Zamiast dwóch sylab wychodzi stikemu, trzy sylaby. Argent ma dwie formy. Argent, czyli żenar albo żonar.
Femme to często się można spotkać, będzie meuf, czyli takie trochę jakby takie pogardliwe, <laughs> można powiedzieć, na kobietę. Bo ten język taki właśnie jest taki, może nie do końca pogardliwy, ale takie raczej, jakbym ja powiedział na kobietę meuf, to oczywiście wiadomo, no, mogłaby się obrazić, chyba żeby mnie znała. Flic, czyli gliniarz, i będzie keuf. Teraz tutaj będą zdjęcia z pierwszych stron lekcji, które były wcześniej. I tak naprawdę właśnie ja przygotowałem sobie wtedy, jak zaczynałem tą przygodę, ten kurs języka francuskiego, przygotowałem sobie na 30 lekcji właśnie już od razu zdjęcia. Teraz oczywiście będę musiał przygotować dalej na kolejne, nie wiem ile jeszcze lekcji. Na pewno nie będę tak szybko tego kursu kończył, bo nawet jak skończę gramatykę, co nie wiem, czy w ogóle mi się to uda, to i tak, i tak zawsze pozostanie słownictwo. Więc tutaj omówienie tych właśnie zdjęć. Wszystkie są wykonane przeze mnie w różnych latach, kiedy byłem w Paryżu albo ogólnie we Francji. Więc tutaj jest widok z wieży katedry Notre Dame. Na pierwszym planie widać tą słynną iglicę katedry, która się spaliła. I widać Sekwanę i rozgałęzienie, bo jak pewnie wiemy, katedra znajduje się na wyspie. Tutaj jest widok na wieżę Eiffla oraz na Hôtel des Invalides, czyli właśnie hotel inwalidów z taką charakterystyczną złotą kopułą. To jest też zdjęcie zrobione z katedry, z wieży katedry Notre Dame. Tutaj dużo osób myli się, mówi, że to jest witraż. Nie do końca, bo witraż w kształcie okrągłym nazywa się rozetą. I to jest właśnie rozeta w katedrze Notre Dame. Tu jest właśnie ten drugi po łuku triumfalnym, inny łuk, L'Arc de Triomphe de Carrousel. Znajduje się właśnie w drodze idąc do Luwru. Tu z kolei jest właśnie piramida przed Luwrem, która jest zarazem wejściem do kasy. Jak widać, tu właśnie się stoi w kolejce do kasy i tutaj się rozpoczyna właśnie zwiedzanie Luwru. Tutaj jeden z zabytków w Luwrze, czyli pocałunek Psyche i Amora, jeśli dobrze kojarzę.
Tu jest wolność prowadząca lud na barykady. I kojarzę, że to było też na banknocie prawdopodobnie 200 franków. To jeszcze stare 200 franków. Znaczy stare, przed wejściem euro. Tu jest koronacja Napoleona, a dosłownie jak on sam siebie koronował, a potem koronował swoją żonę. A tutaj widać, że papież się tylko temu przygląda, jakby akceptując to w pewnym sensie, no bo co mógł zrobić, jak Napoleon się uparł, że to on sam dokona koronacji. Tu jest słynny różowy domek w okolicach Sacré-Cœur. Tu jest Marsylianka, to znajduje się na Łuku Triumfalnym. To właśnie Łuk Triumfalny. Tu z kolei Moulin Rouge. Tu jest taki detal, taki szczegół na frontonie katedry Notre Dame. I widać taki charakterystyczny. Ja bardzo lubię właśnie opowiadać takie różne takie szczególiki, wynajdować i jak kogoś oprowadzam po Paryżu, bo parę razy się to mi zdarzyło, to mówię wtedy właśnie takie różne ciekawostki. Tu właśnie widać na przykład jest sąd ostateczny, jest anioł, który trzyma wagę i diabeł, który też trzyma wagę i malutki taki jeszcze stara się oszukać, stara się ściągnąć na swoją korzyść. I widać tutaj właśnie ludzi, którzy pójdą do nieba, są w miarę uśmiechnięci, pogodni, a tutaj z kolei skuci. I właśnie ten taki szczególik jest fajny, że diabeł stara się jeszcze zawsze oszukać na swoją korzyść. Tu jest jeden ze słynnych gargulców, taki zamyślony. To jest na wieży katedry Notre Dame. Tu jest wnętrze katedry podczas zawsze w pierwszy piątek miesiąca i w każdy piątek Wielkiego Postu odbywało się wystawienie korony cierniowej Pana Jezusa. Tutaj ją widać wystawioną na poduszce. W tle widać tę figurę oraz krzyż, które się zachowały podczas pożaru, praktycznie nienaruszone. Tu jest widok na plac przed katedrą. Taki właśnie widok musiał mieć właśnie słynny Quasimodo. Tu jest widok też właśnie z wieży katedry Notre Dame na Sacré-Cœur. Tu jest widok na tę iglicę, która się spaliła. Kolejny gargulec. Tu jest Panteon.
Tu jest wnętrze Panteonu, które kiedyś było kościołem ku czci świętej Genowefy, czyli patronki właśnie Paryża, ale zostało zamienione. To zostało wzięte kościołowi i zamienione właśnie na Panteon, gdzie są pochowani różni znani Francuzi. Też między innymi Piotr i Maria Curie-Skłodowska, bo dla Francuzów to jest też właśnie jako francuska. Tu jest kościół, który znajduje się właśnie obok Panteonu i to jest właśnie kościół świętego Szczepana, czyli l'Église de Saint-Étienne-du-Mont. Piękny, naprawdę piękny w środku. Może kiedyś pokażę jeszcze więcej zdjęć. Tutaj jest Bazylika Sacré-Cœur nocą. Tutaj jest Rosetta w Sainte-Chapelle, czyli w Świętej Kaplicy. W tym miejscu były przechowywane relikwie korony cierniowej. To właśnie jest Sainte-Chapelle na zewnątrz. Tu jest jedna ze stacji metra w Paryżu. Taka charakterystyczna, bo jest wypisane, tylko że bez odstępów, cała, z tego co kojarzę, Deklaracja Praw Człowieka. Tu jest wieża Eiffla, widoczna z innego brzegu Sekwany i idąc w kierunku mniej więcej placu Trocadero. I na pierwszym planie jest właśnie ta wyspa Łabędzi i na niej właśnie stoi Statua Wolności. Tu jest widok na pola marsowe z któregoś z poziomów wieży Eiffla, prawdopodobnie z drugiego. I właśnie widać właśnie pola marsowe. Tutaj jest szkoła militarna, czyli szkoła wojskowa. Dalej jest wieża Montparnasse. Za szkołą wojskową z kolei jest gdzieś tam UNESCO. Właśnie tutaj odbyło się powitanie papieża Jana Pawła II podczas rozpoczęcia Światowych Dni Młodzieży w Paryżu. Tu z kolei jest w drugą stronę, czyli na Sekwanę, na Trocadero, to właśnie jest plac Trocadero, muzeum z jednej strony i z drugiej strony są różne muzea. W tle widać z kolei nowoczesną dzielnicę Paryża, czyli właśnie La Défense. Tu z kolei jest Plac Warszawski, Place de Varsovie. Taki polski akcent w dosyć znanym miejscu w Paryżu. To tyle w tej lekcji, a w następnej będą nazwy świąt w języku francuskim. Do zobaczenia. Au revoir.